I'm gonna shoot you right down, right off of your feet.
Not too many guys got the stomach for this line of work.
Cześć, witam serdecznie, zapraszam na ostatni materiał z Mafii trzy, edycja ostateczna, rozdział piętnasty, Per Aspera ad Astra. Tutaj możemy zdobyć cztery czasopisma.
I couldn't sleep. Things were bad, and they were only gonna get worse. The truth was gonna come out sooner or later. And then we were gonna have Falcone after us along with the Chinese and Vinci. This wasn't how I imagined it when we were starting out. I dreamed of money, cars, women, respect, freedom. I guess I ended up getting all that, more or less. But along with it came prison, living in constant fear, and the blood of my friends. I ducked it as long as I could, but it was finally catching up with me. It was all just a matter of time.
No dobra, niestety taka prawda. <clears throat> Kłamstwo ma krótkie nogi. Przodownik pracy, co to za achievement? <clears throat> Eee, wiecie co, przekąsimy coś, bo jestem trochę lekko ranny.
Yeah, hello.
Vito. Yeah, it's Eddie. Uh, listen, I need you to...
Let me guess. You need me to come by right away, and I should bring a gun.
For once, I don't. <laughs> Yeah, Carlo wants to see you over at the planetarium.
Did he say what it was about?
Nope. Uh, better head over there now, though. Uh, don't want to keep the man waiting. <laughs> Yeah, see you, Vito.
Tak. Trochę to podejrzane, co? Dobra, trzeba się ubrać. Wystaw ryzyka, Harley'owca, czerwona marynarka, szkolny mundurek. No co to, kurde, wszystkie moje garniaki e, zginęły? O, widzicie, ale ciulowo. Dobra, weźmy to. <clears throat> Cokolwiek.
Mister Scaletta, can you get in, please?
Hey, old man, what are you doing back?
Just get in the damn car. Now.
And you are...
This is our friend, Mister Chu.
All right, so what the hell's going on here? What is this?
This is about you. You fucked up good, didn't you? Started a fucking war.
Got no idea what you're talking about.
Don't fuck with me, boy. I've probably forgotten more about this business than you'll ever learn. Half our guys are dead. Half of Mister Chu's guys are dead, and now the feds are breathing down everybody's necks. Because of you.
Leo, listen.
You listen. If it wasn't for me, you would have already been taken care of.
So you're gonna listen to what I have to say, and you're gonna listen good. What you did in Chinatown, that was because of that cocksucker Henry, right? You know who he was working for when he died?
You mean when he was butchered?
He was working for the feds. He was a fucking rat. That's why Mister Chu's people did what they did. And that's why the feds are going after Carlo now. But I don't forget my friends, Vito. You did for me, so I did for you. I called in a few favors. Got you one chance to make this right.
Okay, I'm listening.
You're gonna get rid of Carlo. It was all a favor.
And if I refuse?
You die. Frank and the rest of the commission want you dead. So does Mister Chu. And to top it all off, you vouched for a rat. You think Carlo's gonna let that slide? You're a dead man walking.
When?
Now, every minute we wait is another minute we give to the feds. He's holed up at that observatory of his. You know something's up. Carlo Falcone is a lot of things, but stupid ain't one of them.
All right. Stop the car.
No ładnie się rozpętało bagienko.
Now remember, kid, this is your last chance.
A cóż zrobić? Musimy z tego jakoś wybrnąć. No tak, naszego samochodu tutaj nie ma, więc e, będziemy musieli coś zwinąć. O, gdzie to ja muszę jechać? No nie, na drugi koniec mapy. No co za ćwoki. Zostawili mi bez samochodu. Pusto na ulicach. Jeszcze policja jedzie, super. No po prostu rewelacyjnie. O matko, jeszcze stanął na samym środku skrzyżowania. O tak, bo ma czerwone światło. <clears throat> Dobra, pieprzyć to, może mnie nie zobaczą. Dobra, no, miałem szczęście. W sumie wcale... Wcale mnie nie było widać. Okej, nieważne. <clears throat> Jedziemy do obserwatorium. I kończymy podstawkę. Aczkolwiek to jeszcze nie jest koniec. I zagram w dodatki, które obiecałem i wam pokażę. I w sumie sam jestem ciekaw, bo nigdy nie miałem okazji zagrać. Więc nie wiem, co mnie tam czeka. Podstawkę już kiedyś przeszedłem.
Więc generalnie coś tam e, sobie przypomniałem. Ale tak jak ma być prawdomówny, a raczej szczery, to ta gra jednak nie jest taka zarewelacyjna. Nawet nie chodzi o ten remake, tylko ogólnie o sam, samą grę. E, niestety ta gra nie ma czegoś takiego, żeby jakoś tak zachęcić, przykuć nas do monitora, żeby zostać tą grą dłużej. Ba, ta gra jest troszeczkę nudna. No tak to muszę powiedzieć, niestety tak. <clears throat> Tak odbieram to. No ale gra już ma dziesięć lat. Remaster może jest świeży, ale fabularnie gra się nic nie zmieniła. Teraz gdyby taka gra wyszła, może nawet z lepszą oprawą graficzną, to myślę, że więcej niż siedem punktów na dziesięć by nikt jej nie dał. Dobra, gdzie jest to obserwatorium, bo chcę zacząć coś działać w temacie. O, dobra, jesteśmy. Czy ja muszę tam pojechać? Dobra, mam trochę broni przy sobie.
Hey, fellas.
Hey, Vito. The boss wants to see you.
Good. I want to see him too.
One, uh, one thing though, Vito. I gotta take your gun.
Yeah, all right. Here you go.
Aha. Okej, wszystko jasne. Nie ma co komentować. Czekajcie, bo ja chyba rzuciłem granat. Czy mi się wydaje. Dobra, dobra, dobra. Przypominam, że gramy na trudnym poziomie.
Aj, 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 tam jeszcze jeden jest. Typek. O, łatwo nie będzie. Na pewno będziemy tutaj mieli opór. Czekajcie, mamy... E... Postrzelajmy z tej drugiej broni może trochę, co? O cholera. Grubo. No, musimy bardziej uważać, cholera. Dobra. Ktoś tam szedł. Ja cię pierdzielę. No, tego się trzeba sprzątnąć. Cholera. Dobra. Tym razem nas nie rzuci już granatem. Powiem wam, że jest przesrane na tym poziomie trudności. Co tam do nas zapierdziela? Najgorsze jest to, że e, w razie porażki musimy wszystko powtarzać, całą tą sekwencję. Skrypty się załączają. Dobra, tutaj mamy pierwszą znajdźkę.
O kurwa mać. Ja pierdolę. Kurde, jakie to jest popierdzielone. Gra się niestety nie zapisała, musimy wszystko powtarzać trzeci raz z rzędu. Cholera. Teraz nie wiem, czego się spodziewać. Cholera. Dobra, jeden nie żyje. Cholera jasna, jeszcze ktoś tam jest. Dobra. Uch. Dobra, nie, trze- nie trzeba wiele. Jedna, dwie kulki po nas. Kolejna znajdźka. Mhm. Tędy też można było przyjść, tylko jest zamknięta bramka. Dobra. Włazimy do środka, w końcu jakiś checkpoint. Mhm. Co to za troll? Jakiś elf zielony, ludek. Czekajcie, bo mamy tutaj przejście na górze, ale chyba tutaj nic nie ma. O. To jest właśnie hard. Dobrze, gra się nam zapisała. No, to jest jakaś paranoja. Kto mnie tutaj zachlastał w ogóle?
You better kill this fucking guy before we run out of bullets.
Holy crap. Dobra. Widzicie? Jedna kulka i praktycznie mnie nie ma. I trzeba wszystko powtarzać. <laughs> Ej, to było dobre. To jest jakaś paranoja. To jest jakaś paranoja. Nigdy nie wiadomo, co się tutaj za chwilę wydarzy. Dużo walki, ale jak sami widzicie, wystarczy chwila i nas nie ma. Ale nie żałuję, że ten poziom wybrałem, bo aż tak ciężko nie jest. Poza tym warto się troszeczkę poświęcić, zdobędziemy achievement, kończąc grę na hardzie.
Well, look who it is. This is who they send? This is an insult. What'd they tell you, Vito? Take care of me and all's forgiven? You really think they're just gonna let you walk after everything you did? Then again, chumps like you never do think about the big picture. But your buddy Joe understands, don't you, Joe?
What the fuck is this?
I could ask you the same question.
Loyalty's a funny thing, huh, Vito? No such thing as friendship in this business.
Didn't your old pal Leo teach you that while you're sucking his cock back in the can? You're just a fucking pawn, Vito. It's all you ever were. When are you gonna realize that?
Joe, you just gotta trust me.
You think I give a shit about the feds? Or those tired old fucks on the commission? They're using you, Vito. Just like Clemente used you. Just like I used you. Just like that rat fuck Henry used you. You vouched for that piece of shit. Brought him into my house. And now, you dumb fuck, you're gonna pay for it. Now, Joe.
Hey, if you're gonna pull that trigger, do it already.
What are you waiting for?
Vito, let's shoot this cocksucker.
Remember what we talked about, Joe.
On three.
You're gonna throw all that away?
One.
Do it!
Two.
Now!
Dobra, trzeba, trzeba uważać. Znaczy, bo to kurwa mój był.
God damn it, somebody kill these two psychos! You dumb bastard, you don't stand a chance. You can't kill them all.
No właśnie, tutaj mam ostatnie pismo pięćdziesiąte i zostało nam jedno, które przeoczyłem. Aj, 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 aj. <clears throat> Masakra.
God damn it, somebody kill these two psychos!
Szlag by to trafił.
You dumb bastard, you don't stand a chance. You can't kill them all. You really are insane, aren't you? There's only two of them. Hanging in.
Dobra, nie ma.
You know something, Carlo? For the last ten years, all I done was kill. I killed for my country. I killed for my family. I killed anybody that got in my way. But this one, this one's for me. Fuck you. Fucking prick.
Dobra, odblokowano album rodziny.
I sure as hell hope you know what you're doing here.
Don't worry, I took care of it. You'll see. So, uh, what was he talking about back there?
Nothing. He made me an offer, that's all.
Yeah, I figured out that much. What kind of offer?
He wanted me to whack you. Said he'd make me a capo, give me my own crew. You know, pretty much everything I ever wanted.
Yeah? So why the hell didn't you do it?
Remember that five bucks you owe me?
Hm. O matko. No i tak się kończy nasza historia Vito Scarletty i Joe. Czekajcie, bo ja tu mam wyjść, tak? Dobra. No, jestem właśnie jeszcze ciekawy tej historii.
What the hell is this?
Dodatków.
It's all right, Joe.
Is it done?
It's done.
All right, then. Looks like a celebration is in order. Come on, let's head to the cat house.
Sounds good to me.
Come with me, Vito. There's more we need to talk about.
All right, we'll see you over there.
All right. So what's the big secret? Hey, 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 what the hell's going on? Where they taking Joe?
Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal.
Aj, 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 aj. Już się nie mogę doczekać pierwszego odcinka z dodatków. Jak się ta historia skończy całkowicie. Przynajmniej jeszcze kilka odcinków, nawet kilkanaście, bo dodatki nie są chyba krótkie. <clears throat> W każdym bądź razie udało nam się... Ok, twardy orzech, odblokowano osiągnięcie, wszyscy wykończ go i mafiozo. Trzy osiągnięcia zdobywamy. Kończymy kolejną serię. <clears throat> Ale tak jak mówiłem jeszcze, Przed nami <clears throat> dodatki. Zdrada Jimmy'ego, Vendetta Jimmy'ego i przygody Joe. Eee, także nie martwcie się, to też nagram. A w tym momencie kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, dzięki za łapki, suby, komentarze. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!